1, 2, 3, 4.
To jest czwarta uchwała zebrania wiejskiego. Trzy kolejne kopie zostaną dołączone do protokołu również, żeby to było zaprotokołowane, że to jest czwarta. To jest tyle.
Rady.
No świetnie, umie pan liczyć, świetnie, brawo. Następnym razem, to jest mój wniosek formalny, żeby tę sesję zaczynać wcześniej rano, żeby nikt nie zwiewał. I tak, gdy urzędnicy są w pracy i to sobie życzę, bo gdy to będzie popołudniami, to ja dziękuję, na takie sesje nie będę przychodził i nie będę sobie tutaj szczępił gęby na to. Nie mam na to ochoty. To jest podstawowa rzecz.